Leszczyna zakwita. Powoli, cicho, nie oglądając się na zimę. Zwisające kotki, męskie kwiaty leszczyny są jak pierwszy szept wiosny, jeszcze nieśmiały, ale już obecny. Dla większości to ledwie zauważalne oznaki zmiany pór roku, dla mnie skarby. Skarby, które można zebrać, wykorzystać, posmakować. Pyłek leszczyny to czyste życie. Subtelny, lekki, ale pełen wartości. Białka, aminokwasów, minerałów. Dawniej używano go na wzmocnienie, siłę, odporność. Dziś, w świecie pełnym sztucznych rozwiązań, warto wrócić do tego, co prawdziwe. Można go zebrać, dodać do miodu, ciepłej wody, albo po prostu spróbować. Lekko słodki, delikatnie orzechowy, prawdziwy smak ziemi i słońca. Ale uwaga, pyłek leszczyny to też silny alergen. Wiele osób reaguje na niego gwałtownie, dlatego jeśli nigdy wcześniej nie mieliście z nim kontaktu, próbujcie ostrożnie, zaczynając od niewielkiej ilości. Organizm może potrzebować chwili, by przyzwyczaić się do tego naturalnego daru. Nie tylko pyłek jest cenny. Same kwiaty, te miękkie, złociste kotki można suszyć, mielić, dodawać do jedzenia. Wzbogacą chleb, owsiankę, herbatę. Można je nawet wrzucić do zupy, niech oddadzą jej to, co mają najlepszego. Wystarczy tylko sięgnąć ręką i zebrać to, co daje las. Prosto, bez nadmiaru, w zgodzie z rytmem natury. W ziołolecznictwie kwiaty leszczyny wykorzystywano od wieków. Napar z kotków pomagał na stany zapalne dróg oddechowych, wzmacniał organizm i łagodził kaszel. Stosowano go także jako delikatny środek uspokajający, zwłaszcza przy napięciu nerwowym. Leszczynowy pyłek wspiera odporność, ale jak z każdą naturalną substancją, kluczem jest umiar i obserwacja własnego ciała. Zbierajmy z rozwagą. Każdy kotek to potencjał na przyszłe orzechy, pokarm dla ptaków, życie wśród drzew. Nie bierzmy więcej niż potrzebujemy. Las ma swoje prawa i swój porządek. Wystarczy garść, by poczuć wiosnę na języku i przypomnieć sobie, że natura nieustannie pracuje powoli, ale nieubłaganie.
W drugiej części pokażę Wam, co można zrobić z tych niezwykłych kwiatów. Upiekłem chleb z dodatkiem kwiatów leszczyny, pełen delikatnego aromatu lasu. Smak samych kwiatów jest subtelny, nie zrobi wielkiego boom, ale doda lekki, niemal leśno-orzechowy akcent do znanych potraw. Można ich używać jako delikatnego wypełniacza, który przemyci zdrowe składniki do naszego jedzenia. Jeśli chcemy mocniej podkreślić ich obecność, wystarczy połączyć je z wyrazistymi dodatkami. Świetnie komponują się zarówno w daniach słodkich, jak i słonych czy ostrych. Przygotowałem także ocet z kwiatów leszczyny. To prawdziwy skarb. Pachnie niesamowicie. Jest lekko utleniony, wręcz balsamiczny, głęboki w smaku, a zarazem lekki. Można go wykorzystać na wiele sposobów, jako bazę do sosów, dodatek do sałatek czy zdrowy, wzmacniający składnik napoju. To wartościowy produkt sam w sobie, który warto mieć w kuchni. Korzystając z tego, że mamy tak pyszny ocet, możemy połączyć go z oliwą i maczać w nim nasz chleb. Proste, ale wyjątkowe połączenie, które wzbogaci smak pieczywa i wydobędzie jego naturalne nuty.
Z kwiatów przygotowałem też dwa rodzaje herbaty. Jedną z suszonych kwiatów, bardziej wytrawną, głębszą w smaku, a drugą ze świeżych, lekką, rześką, przypominającą pierwsze powiewy wiosny. Obie mają swój charakter. Obie oddają coś innego z natury leszczyny. A jakie są wasze doświadczenia z leszczyną? Używacie jej w kuchni lub w domowej apteczce? Może macie własne przepisy na wykorzystanie jej kwiatów? Spróbujcie sami. Zbierzcie, zasuszcie, przygotujcie herbatę, ocet albo dodajcie do chleba. Sprawdźcie, jak natura potrafi wzbogacić smak i dodać wartości każdemu kęsowi. Dajcie znać, co z tego wyszło.